Cześć! Jakiś czas temu zapytałam Was, o jakich różnicach między życiem w Bangkoku a Warszawie chcielibyście posłuchać. I co prawda w stolicy Tajlandii spędziłam tylko 5 miesięcy, a w Warszawie jakieś 9 lat. Jednak mogę coś powiedzieć na ten temat, gdzie mieszkało mi się lepiej. Więc przedstawię te informacje z takiego statystycznego punktu widzenia i mojego. Zaczynamy! Przed wyjazdem do nowego miejsca zawsze staram się mniej więcej zorientować, jakie są ceny na miejscu, żeby wiedzieć, na co sobie mogę pozwolić za 10, 20 czy 100 zł. Jak wiecie, w styczniu poprzedniego roku mieszkałam w Australii, więc tam ceny były dużo wyższe niż w Tajlandii. I mniej więcej starałam sobie określić budżet, ponieważ pracowałam w części zdalnie dla Polski. No i tam było dla mnie jednak za drogo, więc po przyjeździe do Tajlandii trochę bardziej odżyłam i właśnie między Warszawą a Bangkokiem te ceny nie są aż tak drastyczne jak dla ludzi z zachodu. Dlatego warto zwrócić na pewne rzeczy uwagę. Ja korzystam zazwyczaj ze strony numbeo.com. Tutaj wpisałam przykładowy budżet 5000 zł dla Warszawy. I już strona mówi, że w Bangkoku, aby mieć taki sam standard życia, trzeba zarabiać jakieś 6 stówek więcej. Czy to się zgadza? Mówią, że ceny właśnie konsumenckie w Bangkoku są ponad 18% wyższe niż w Warszawie. Ceny wynajmu mieszkań o niecałe 1% niższe. Moim zdaniem trochę więcej. Ceny w restauracjach są o 35% prawie niższe niż w Warszawie. No i też taka siła nabywcza jakby zakupu, prawda, produktów czy mieszkań jest też dużo niższa niż w Polsce. W Warszawie przykładowy posiłek kosztuje 25 zł, a w Bangkoku niecałe 9, czyli to 70 batów. To się zgadza. Tajskie jedzenie, za taką cenę na pewno nie dostaniecie czegoś europejskiego. Takie restauracja i dania są moim zdaniem droższe niż w Warszawie. Jakaś kuchnia meksykańska, libańska, wiecie, włoska. Jak ktoś porównuje ceny w fast foodach, kosztuje to mniej więcej tyle samo w Bangkoku i w Warszawie. Od razu zaznaczę, jeżeli ktoś nie wyobraża sobie życia bez kromki chleba na śniadanie z jakimś serem, szyneczką, z czymś tam jeszcze, to w Tajlandii może być ciężko dla niego, ponieważ ja tutaj właściwie nie spożywam chleba, bo go nigdzie nie ma. Co prawda teraz mieszkam, jak wiecie, na wyspie, gdzie są takie zagraniczne jakieś piekarnie i inne bajery, więc mleko, jak widzicie, litr w Warszawie kosztuje niecałe 3 zł, w Bangkoku ponad 2 razy tyle. Ryż w tej samej cenie, tutaj są jakieś różnice, ale to wiadomo, można znaleźć taniej. Jajka są tańsze w Bangkoku, no pewnie też zależy jakiej klasy, prawda? Nabiał jest drogi. Ciężko generalizować, bo pójdziecie na jakieś świeże targi, kupicie coś bardzo tanio, nawet Czy na street foodzie danie za 40-50 batów, a to samo znajdziecie w innym miejscu za 2-3 razy tyle w tym samym mieście. Więc jak ktoś myśli, że zaplanuje sobie posiłki tylko za 40-50 batów dziennie, no to jest ciężko. Myślę, że trzeba brać pod uwagę, że jesteśmy w innym kraju i chcemy też spróbować innych doświadczeń i rzeczy. Dlatego w Warszawie jakby ja nie miałam tylu, jakby powiedzieć, pokus, rzeczy, które chcę robić, a tutaj, mimo że życie może być trochę tańsze, to też wydaje się trochę więcej na atrakcję, moim zdaniem, żeby coś zobaczyć w nowym kraju. Wiadomo, że po jakimś czasie to też będzie powszednie, tak? Mniej więcej ceny, co tu są? Bananów są takie same, pomarańcze są droższe, pomidory tańsze, ziemniaki są droższe, cebula jest droższa. No ciężko określić na tej podstawie, gdzie jest taniej czy drożej, bo każdy ma inne preferencje spożywcze. No wiecie, no to są bardzo takie ogólne dane, tak moim zdaniem. O, tutaj są już zaktualizowane ceny na przykład piwa za 4 zł w Polsce i ponad 2 razy tyle w Bangkoku. To akurat się zgadza. I wina, o tak, to też jest bardzo drogo. W Bangkoku zdecydowanie nie potrzebowałam swojego skutera, ponieważ tam jest ogromny ruch, ogromny hałas. Nie widziałam siebie tam po prostu się przemieszczać. Zresztą miałam wszędzie blisko. Na pieszo chodziłam do pracy. Nie ma czegoś takiego jak bilet miesięczny łączony na wszystkie środki komunikacji, czyli na BTS, MRT i na autobus. Wszędzie trzeba płacić osobno i ta cena też się różni od odcinka jazdy. W Bangkoku to jest podany jakiś miesięczny koszt, ale to na pewno moim zdaniem jest więcej. Natomiast taksówki zdecydowanie są tańsze, o jakieś powiedzmy 50%, jeżeli chodzi o opłatę startową, a później o... Później? Nie, to chyba jest jakaś stara informacja na pewno. W nocy, jak gdzieś wracałam w Warszawie po imprezie, to te stawki były dużo wyższe w aplikacjach. To ja nie jeździłam tradycyjnymi taksówkami, bo to jak wiecie, no, w Polsce to tanich nie należy. A w Bangkoku natomiast nie spotkałam się z tym, żeby te ceny były podbite na Grabie, szczerze mówiąc. Więc nawet wracałam do domu gdzieś 13 km, 15 za 150 batów, czyli jakieś powiedzmy 20 zł w nocy. Ceny benzyny, wychodzi na to, że za paliwo 95, które ja ładuję do skutera, płaci się mniej więcej 33 baty za litr, co też nie jest do końca prawdą, bo ja płacę jakieś 25-26 na lokalnej tutaj stacji. Na Shellu, jak widzicie, jest drożej. Rachunki za telefon. Ja akurat płacę teraz tylko 200 batów za nielimitowany internet, 10 megabitów na sekundę Ale nie mam w tym żadnych rozmów. Jeżeli chodzi o internet w mieszkaniu, no to zazwyczaj mam to wliczone w kondo. Miesięczny karnet na siłownię wychodzi na to, że w Bangkoku jest 2 razy droższy. Co prawda ja miałam siłownię w bloku, ale wcześniej korzystałam z siłowni jakiejś tam innej, to też płaciłam tylko 1000 batów za karnet. To samo co w Warszawie. Szkoły i przedszkola w Tajlandii są drogie, zwłaszcza szkoły międzynarodowe. Tutaj macie przykładową cenę za rok nauki. W Warszawie to jest jakieś 34 tysiące złotych, w Bangkoku ponad 60. Więc trzeba brać to pod uwagę, jak ma się rodzinę i chce się wysłać dzieci do jakiejś lepszej szkoły. Co prawda w tajskich też jest oczywiście angielski, jednak przyjeżdżając tutaj i jak dziecko nie zna zupełnie tajskiego, no to ciężko, żeby się tam odnalazło, prawda? W takiej szkole publicznej. Nawet nie wiem, czy można dzieci tak wysłać, w sensie ubrania i ciuchy. Właśnie, często dostaję pytania od kobiet, gdzie kupuję jakieś tam rzeczy, te kwiatki takie różne. Ja kupuję tylko i wyłącznie obecnie na marketach, nie przywiązuję uwagi do marek. Za 100-200 batów, naprawdę nawet mniej, jakieś bluzki za 50-80. Czasami są to nowe rzeczy, czasami używane. Wynajem mieszkań. Myślę, że to interesuje sporą część osób, żeby to porównać. I przykładowo mieszkanie jednopokojowe w Warszawie kosztuje 3000 zł w centrum, a w Bangkoku jest trochę tańsze, jakieś 5 stówek. Powiedzmy, że tak może być. Natomiast ja może się skupię na tym poza centrum, to już cena jest znacznie niższa. Wychodzi na to, że za 10-11 tysięcy możemy znaleźć mieszkanie w Bangkoku. Ja przypomnę, że płaciłam 13 tysięcy za wszystko. I to naprawdę w fajnym miejscu, tuż przy kolejce. Co prawda do centrum było jakieś powiedzmy pół godziny, żeby dojechać. W Warszawie, żeby znaleźć mieszkanie przy samym metrze w takiej cenie, jak ja płaciłam, no to to jest nie do pomyślenia. Czego nie spotkałam w Tajlandii, w Bangkoku, to mieszkania takie po babci, stare, gdzie w Warszawie to jest norma, prawda? Ktoś pisze przytulne, to znaczy, że jest jakieś, no wiecie w jakim stanie. <laughs> Natomiast tutaj wszystko jest zrobione pod wynajem. Rynek mieszkaniowy jest po prostu ogromny. Jednak łatwiej znaleźć mieszkanie tańsze w Bangkoku niż w Warszawie. Z tego co wiem, rozmawiałam ze znajomymi, to teraz kawalerkę poniżej 2000 to też ciężko znaleźć. Co też jest dziwne, w Polsce zawsze ludzie podają cenę za wynajem, dodatkowo jeszcze cenę czynszu, czyli tam macie w ogłoszeniu, nie wiem, 2000, a do tego sobie doliczcie jeszcze czynsz, plus rachunki, plus wszystko. W Tajlandii zawsze to już jest z czynszem cena, Dochodzi tylko prąd, woda, internet. Mało jest dużych mieszkań w Bangkoku, wiecie? Wszystko jest zrobione raczej pod przyjezdnych, pod jakieś pary i te ceny właśnie, jeżeli chodzi o większe chaty, to mogą być wyższe. Ile kosztuje metr kwadratowy? Wychodzi na to, że mimo że w Bangkoku ceny wynajmu są niższe, to za zakup trzeba zapłacić więcej. Przykładowe ceny w moim kondo. Za mieszkanie 48-metrowe trzeba zapłacić ponad 900 tysięcy złotych. Ale są jeszcze ceny niższe za metr, mniej więcej powiedzmy 120-130 tysięcy batów. Przykładowo ja mogłam też znaleźć mieszkanie za 8 tysięcy batów plus rachunki. Myślę, że to by wychodziło, nie wiem, z 9, 10, czyli jakieś powiedzmy 3000 mniej. Ale gdybym podpisała umowę na jakiś długi okres czasu. Im dłużej podpisujecie, tym macie po prostu taniej. To średnie zarobki w obu miastach. Już po podatkach. Na rękę w Warszawie dostaniecie ponad 4000 zł, w Bangkoku nawet natomiast niecałe 3. Taki ogólny wskaźnik życia między Warszawą a Bangkokiem, a wychodzi na to, że na Phuket jest drożej niż w Warszawie. No, tu też się z tym nie zgadzam, więc widzicie, wydaje mi się, że to są też takie statystyki sprzed tego, co było wcześniej. Ostatni rok pokazał, że w Tajlandii wszystko zaczęło tanieć, zwłaszcza mieszkania, natomiast w Warszawie cały czas utrzymują się wyższe ceny i nie tanieją.